Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Hipno, witamy się w drugim odcinku e, z miniserii z gry Aliens Colonial Marines. E, weźmiemy sobie to, nie wciskamy już F pod żadnym pozorem, chyba że umieramy e, i atakują nas ksenomorfy. Po co to zamknąłem? E, nie mam pojęcia, tak czy inaczej, um, co ja tu chciałem? Co, wchodzimy? E, tak, kontynuujemy oczywiście w miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy. Na szczęście tutaj sejwik się udał, fajnie. E, gra się cały czas znowu uruchamia bez przerwy, jak ją wyłączę, to się, to się uruchamia sama. E, także muszę po prostu e, wyłączać Steama jak najszybciej, żeby tylko mi się gra ponownie nie włączyła.
Sephora actual. We're sending back a live.
No, tak to jest.
It's got random markings, sir.
<clears throat> Mhm.
Holy shit.
Co tu jeszcze takiego mamy? Co tu jeszcze takiego mamy?
Everything is timestamped after we received the distress signal from, uh...
Co tu takiego jeszcze mamy?
what's his name? Corporal Hicks.
Co ty gadasz?
Actual, this is two one.
Tak, by the way, um,
What do you make of this? Sir, is there someone else on this ship?
nie wydaje, wydaje mi się, że ta gra...
Bishop sending a signal to radio.
Nie jestem pewien, czy ta gra nie jest na koop do czterech osób, ale może gadam głupoty.
We ain't got time to sit around and play Sherlock. Get back to the cargo bay.
I tak mnie zastanawia, jak na przykład cztery osoby miały tu grać, no to jak, tutaj są tylko dwie postacie. To wcześniej były cztery i właśnie dlatego mi się wydawało, że aha, no tak, no cztery, cztery osoby, no to cztery osoby koop, ale może to jest tylko dla dwóch graczy?
What's your status?
No nie wiem, może, może się mylę tutaj, nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc.
Gagging on a It wrapped around my face.
Mm.
It's dead, sir.
Ogólnie muszę też przyznać, że z samą obróbką całego filmu z Aliensa też mam trochę, też miałem trochę problemów, natomiast już się z tym uporałem, a dlatego też nagrywam już drugi odcinek.
Sorry, kid. Remnants of Rhino two one are on their way to the cargo bay. Can you get to the cargo bay, two three?
No. I teraz już jest w sumie wszystko ok, bo już wszystko wiem jak, co i jak.
Think right now, actual.
Warto, chciałbym też wspomnieć, że ten odcinek chciałbym, żeby był troszeczkę krótszy. Ostatni był dla mnie za długi, ze względu zawsze na wagę po prostu tego filmu. Im dłuższy film, tym więcej waży. Ja nie mam takiego szybkiego internetu i tak dalej, i tak dalej.
What's wrong? Sounded like Bella.
No i ogólnie miałem ochotę sobie, szczerze miałem ochotę sobie pograć w tego Aliensa teraz. To znaczy miałem ochotę nagrać kolejny odcinek i tak dalej. Tutaj nie kłamię w żaden sposób, natomiast tutaj będą jacyś przeciwnicy oczywiście, widać już. No to kurde, ja bym już dawno już tak poumierałem, gdyby nie to. O, jakiś punkt kontrolny. Fajnie. Oh my god! What's going on? Oh my god! Myślałem, że ta butelka wybuchnie. Tamta, o.
We need to reach the top of the gravity well!
Nie? O nie, co się dzieje? O, teraz wybuchła, wow! Szybko. What the fuck? Co się tu dzieje? W ogóle pamiętam chyba tą scenę. Chyba widziałem ją kiedyś u kogoś na gameplayu jakimś z tej gry. Jak, jak była premiera tej gry.
Wybuchnie czy nie? O! Pięknie, w końcu! Okej. No, jak widzicie, ogólnie humorek mi tutaj dopisuje. Ta gra w żaden sposób nie wpływa na to. Na poprawę bądź, bądź pogorszenie mojego humoru, ale to może się zmienić podczas odcinku. Natomiast po prostu takie mam wrażenie troszeczkę znudzenia tą grą. Mam wrażenie, że po tym pierwszym odcinku tak naprawdę pokazałem wszystko, co tylko w tej grze było do pokazania. I to, to jest akurat duży minus dla gry, że praktycznie pograło się w nią pół godziny i już człowiek ma wrażenie, że wszystko odkrył w tej grze. Nic nie, nie, nie mam wrażenie, że tutaj nic nowego już takiego nie odkryjemy, nic nie, nowego nie będzie. Patrząc też zresztą, jaka krótka jest ta gra. Kurde no. Wow, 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 wow. Jedyne co kurde tutaj właśnie... No jak, no przecież wciskałem E jak szalony, no gdzie? Aj, no przecież wciskałem E jak szalony, gdzie? No proszę was. Oj, <laughs> lol, już jeszcze poruszył głową, what the fuck. O Jezu, to są jakieś bugi w tej grze chyba. Ojej, znowu to samo. O! Tak, już zaczynasz mnie nudzić. Dlaczego?
Top of the gravity well! That'll put us right next to the cargo bay!
Niech wybuchnie. No, ale też ten wybuch, kurde. No, fuck you! Bez jaj. Serio? Dobra, może po prostu ja muszę jakąś taktykę. Może muszę znaleźć jakąś taktykę walki z nimi, bo... Bo kurde, ja nie wiem czemu, ale zawsze jakoś tak... Może ja na, za bardzo na Rambo idę, ja jestem zawsze tak przyzwyczajony do tych Rambo gier. Eee, ja nie wiem, ale zawsze grając w, w Call of Duty, przez całe życie jak grałem, czy w Medal of Honor, w single playera, to zawsze tak grałem i zawsze mi się to udawało. A tutaj kurde jakieś takie problemy są, nie? Ja nie wiem, po prostu dobra, schowajmy się, może trzeba jak w Alien Rage. A on jeszcze żyje, ale już się nie ruszał, dobra, okej.
Top of the gravity well! That'll put us right next
No, po prostu bardziej pasywnie będę grać może. Może ja za bardzo tutaj staram się, staram się raszować i to mnie tutaj zabija. No, a tutaj można ładnie ich po prostu, grzecznie. O, no tak spokojnie, taka spokojna wymiana, wymiana ognia. E, oczywiście oni są pasywni w tej wymianie, oni tylko sobie spokojnie będą chodzić. Ja za bardzo mi się tutaj troszeczkę też może do nich podchodzę. Może bardziej trzeba właśnie tak pasywnie, może nawet przykucnąć, postrzelać. No jednak, jednak mi się wydaje, że może tak trzeba grać. Co? Co, co, co? Gdzie? What, what the fuck? LOL? Aż się przez przypadek ugryzłem w język. <laughs> Wow, to wygląda tak samo jak przed chwilą. Aha, no tak, bo to jest w sumie piętro, no dobra. Racja, racja. Hello? Hello? O nie! O nie, kosmici! Kosmici nie istnieją! Nie!
No, z buta. Z buta, kurde. Nie ma. Jezu, to ciągle żyje, Boże. Ile można? doktor Connor. doktor Connor. W ogóle ja usłyszałem Con- Connor. Specjalne projekty można ukończyć, znajdując legendarną broń z... Wow! Z filmu Obcy decydujące starcie. Nieśmiertelniki i nagrania. Mm, postęp decydujące starcie to był ten niby, który miał być ostatni, tak? Czy, czy coś w tym stylu? Która to była część? Eee... Która to była część Obcego? A ja nie pamiętam, kurde, ja nie, ja nie pamiętam tych... Mówiłem wam, że nie jestem wielkim fanem tej serii. A jakoś mnie nigdy tam zbytnio nie, nie pociągała, szczerze mówiąc. Nie dlatego, że jest jakaś stara czy coś, nie, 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 ja nie mam, ja nie mam nic do tej serii. Natomiast po prostu tak, ja, ja nie wiem, jakieś tak, no nie moje, nie moje jakieś klimaty czy coś. Nie, żebym nie lubił science fiction, nie no, <laughs> lubię bardzo. Ciężko mi to wytłumaczyć, po prostu jakoś tak sam film mi się tak średnio podpadł kiedyś, jak oglądałem. Ale to też byłem bardzo młody, dostałem jakieś e, osiągnięcie. Też byłem bardzo młody, jak oglądałem ten film, może teraz by mi się bardziej spodobał. Eee, dobra. Chociaż z tego co wiem, no to, no to pierwsza część... E... Właśnie jak się nazywa pierwsza część? Samo Obcy? Znaczy po polsku. Eee... To mnie ciek- to właśnie nie wiem, szczerze mówiąc. God damn it! No, nie, tutaj sobie woda kapie. Gra, jak widzicie, nadal jest brzydka jak cholera. I to nawet nie chodzi o to, że grafika nie jest oszałamiająca, po prostu ta gra jest taka szpetna, taka nudna strasznie, niewymiarowa. Jakaś taka, no nie wiem, że aż po prostu nie chce się człowiekowi na to patrzeć. No ale no, życie, życie. Na razie tak sobie tylko grzecznie chodzimy. Znowu dostałem jakieś osiągnięcie, no fajnie. Ciekawi mnie, czy z tej gry są, <laughs> tak w ogóle off, off top taki, zmieniając temat, ciekawi mnie, czy są z tej gry jakieś karty kolekcjonerskie na Steamie. Jeśli tak, to, to fajnie, to przynajmniej jakieś karty dostanę, posprzedaję je, będę miał kasę na gry. Ale to jest zupełnie inny temat. O, jakiś armor, coś, nie, tylko naboje szkoda. Jakaś apteczka by się przydała. A gdzie, gdzie jest ten lam, lamus? Ej, lamusie, chodź tu. Ej, aha, on po... dobra, on polazł już tam gdzieś, o Jezu. Dobra, okej. Mm, gdzie on polazł? Szczerze mówiąc, ja nie wiem, gdzie on polazł. Tu? To tak se poszedł beze mnie? Ja cię kręcę, bez kitu. On chyba innym wej... What the fuck? Przeteleportował się? Przecież pokazywało mi, że jest ta... No fuck you! Fuck you. God damn it. Ja się tutaj rozglądam, staram się ogarnąć, co się dzieje.
Ech, te. Ogólnie nie, nie chcę, żebyście pomyśleli, że ta gra jest trudna, bo ona nie jest trudna, po prostu ja tutaj za bardzo sobie pozwalam, e, że tak powiem. Co? Znowu od tego miejsca? Nie mówcie mi, że to jest to sam, znowu ten sam punkt. Bez jaj, tutaj w ogóle nie ma save pointów. To jest kompletnie granie dla mnie. Ja bym ześ- ześwirował, ja już świruję. No trudno, no trzeba będzie wam, wam coś powycinać w takim razie z tego. Może jak już się dostanę do góry, to co, coś zobaczymy. Okej, dostałem przed chwilą awans na e, trzeci poziom, czy coś takiego, jakiś karabin mi się odblokował. Tutaj kawałek już przeszedłem, więc wydaje mi się, że... Gdzie znowu? Pewnie za mną. Oczywiście, że tak. Tam drzwi zamknięte, no to, no to się cofnąłem, ale widzę, że... Kurde, ja też tutaj w sumie czasami w ogóle nie widzę, jak, jak one biegną. Dobra, jednak się odblokowały. No to kawałek przeszedłem. Twój aktywny pakiet składa się z czterech okien. Broń główna, pomocnicza, krótka i taktyczna. Mam taktyczną broń? What the fuck? Nie wiedziałem. Jeśli chcesz zmienić... E, chcesz umieścić broń w jednym z okien, wciśnij B, by otworzyć menu. Coś tam, gratulacje, whatever. Jakaś broń, karabin pulsacyjny, szturmowy. Teraz rozumiem, mamy właśnie strzelba. Co to jest? To? Kurde, no może być fajne. To co, korzystamy z tego na razie? Może być. Broń krótka, mamy tylko to, dobra. E, pomocnicza. E, niech właśnie będzie strzelba. A, czyli można drugi sobie jeszcze karabin wybrać. Fajnie. Aha, i mam granat. Dobra, wolę z granatów już nie korzystać na razie. E, dobra, no i lecimy sobie dalej w takim razie. Wow, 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 wow. E, no. I w takim razie możemy sobie lecieć dalej. Tutaj chyba już... Ja nie wiem, tutaj wszystko wygląda tak podobnie, że wydaje mi się, że właśnie przeszedłem kawałek ten, który, który wtedy... W którym kiedy wtedy zginąłem. Natomiast uważam, że przydałby się jakiś... Znowu nie wiem, gdzie jest ten koleś, no. No kurde, przed chwilą był koło mnie, no ludzie. Tu jest. A on mi oczywiście pokazuje, że jest tam. No chodź! No chodź! No gdzie mamy iść? Idziesz ze mną, czy nie? No idź, pało, Jezu. Nie, nie wytrzymam z tym człowiekiem. Mam iść do góry, dobra, idę sam w takim razie. Jak on ma mnie gdzieś, no to trudno. Na spokojnie, na spokojnie. Ja nie wiem teraz, gdzie mam iść, szczerze mówiąc. Ta, to mi pokazuje. No dobra, czyli teraz jesteśmy tam, gdzie wtedy zginąłem. Tak mi się zdaje. Tak, to jest tutaj, dobra, okej.
A, tutaj masz... Wow! Nie ma przybliżenia tutaj, natomiast tutaj jest taki fajny, fajny ten. O, sorry, sorry. No sorry, ale przed chwilą słyszałem, że jesteś jakby za mną, no to, no to ja nie wiem już w takim razie.
Exit! Cover me while I get her open!
Dobra, dobra, mamy miotacz ognia. Kurde, ta broń jest kozacka, god damn it. Fucking hell. What the fuck? Ta broń jest prześwietna. Czemu ja wcześniej nie, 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 nie zauważyłem, czy ją mam, czy może jej nie miałem, nie wiem, whatever. Bo jakiś tam mi się odblokował w międzyczasie, więc dobra. Mniejsza z tym. Jest punkt kontrolny, super! Dobra, także za, za rzadko. Kolejny minus dla gry, za rzadko punkty kontrolne, to na pewno. Bo jednak czasami człowiek, no, padnie przez przypadek nawet i co, i kurde musi powtarzać znowu to samo, te wszystkie sekwencje. A naprawdę, uwierzcie mi, jednym celem moim tutaj jakby jak grania jest po prostu ukończenie tej gry. Znaczy, oprócz nagrania oczywiście tej gry dla was, ale z drugiej strony jest po prostu ukończenie tej gry i tyle. Nie zamierzam...
Paco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
Znaczy nie ma po prostu z niej aż tyle przyjemności, żeby wiecie... Ej, gdzie on znowu zniknął, ten koleś zasrany.
You gotta run this stuff by me before you speaking crazy!
Aha. Są po prostu gry, które naprawdę... O, tu mam jakieś te... Okej. Są po prostu gry, które... To jest cały czas pierwsza misja. Aha, okej. Okej, dobra. No, tak mi się też trochę wydawało po części, ale już mówię, no nie, no niemożliwe. No ale ja bym takiej całej nie ukończył w jednym odcinku, więc bym to podzielił, także na jedno wychodzi. Nie zmienia to faktu, że ta gra tak czy inaczej jest krótka, z tego co wiem. E, co ja znowu... O czym ja znowu miałem powiedzieć? Skończył mi się ogień, o nie! Kurde, dobra, to zmieńmy sobie broń. W takim razie, jak nie mam ognia, to... E, to jest to... E, pulsacyjny. A to jest ten! A to ja chcę szturmowy. O, to ja chcę taki, dobra. A myślałem, że wcześniej miałem szturmowy, ale nie, mi się odblokował. Kurde, ale on ma... O kurde. Szkoda, że strzela tymi, z y, seriami. Nie da się tego zmienić jakoś czy coś? Bo to, to ja nie lubię szczerze mówiąc tego zbytnio. Wolę jednak strzelać tym. No ale dobra, przez jakiś czas powiedzmy, że będziemy tego używać.
Hold them off while I get this open!
Gdzie? No dobra, może, nie wiem, obrażenia są większe czy coś.
That's our exit! Cover me while I get her open!
Dobra, o Jezu. Nie! Dobra, spokojnie.
Winner!
Dobra, jest. Jakoś tam idzie. Nie da się ich zamknąć czy coś? Bo one tak mogą ten... Tutaj, tak? Jest, dobra, o, udało się. Dobra, tam. Cicho. Cicho. <laughs> Jeszcze zbiję tą szybę. <laughs> Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dobra, teraz już lecimy do następnego po prostu punktu kontrolnego. Mm. No co? Mam otworzyć i je zabić? No chyba żartujesz, po cholerę. A użyć mam tego, dobra, okej. Sorry. Nie wpadłem na to, wybaczcie.
This is Raider six five. I have Sephora actual in tow. Coming in for a landing, Winter. Copy.
Understood, Raider. The cargo doors are triggered to close automatically.
Jej!
So hurry up!
Goodbye!
Shit in my breakfast.
I tak oto kończy się ta gra, do widzenia, papa. Pa. Co to jest? Co się dzieje?
Be advised, actual, the Winter made me scratch my favorite ship, sir.
Tak by the way, teraz zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle e, obcy decydujące starcie to w, po, w, w polskim nazwisku to nie była przypadkiem pierwsza część w ogóle?
Your only ship, Bree.
Tak by the way? Chociaż to by było kompletnie bez sensu, ale z tego co pamiętam, to z tłumaczeniem jest bez sensu, ale może nie, może się mylę. Dobra, pierwsze wyzwanie ukończone za każde... O, pierwsza misja! Ukończyliśmy pierwszą misję! Oh my god, oh my god, ludzie! Po prostu... Tylko po co są levele? Hmm. Chyba po to właśnie, żeby odblokowywać te różne bronie i tak dalej, i tak dalej. No ciekawe. Nowy rekord, jest poziom trudności, wahaha, super. Dobra, następna misja, zobaczymy, jak tam się zaczyna i nie wiem, może kawałek przejdziemy i, i sobie zakończymy.
Who the hell else is on the ship with us?
We do not have control over the Sulaco's weapon system, sir.
We have hostiles firing on us! This is Raider six five, returning fire!
Um, a, a, co oni jakoś, co, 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 co? What the fuck?
Captain, we are under attack by human forces in the control room.
What the fuck?
What the hell is happening out there?
What the fuck?
Don't know, sir. Do not fire unless firing.
Wow, ludzie! Mam strzelać do ludzi, w końcu, jakieś coś innego. Zaraz zginę. No chodź tu.
If you don't get moving, every Marine on both ships will die.
Dobra.
Ignore that that sounded like a question and move your ass.
Dobra, armor. Apte- o, apteczka, to co kocham najbardziej. Save pointy i apteczki. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze kawałek, tam nie ma co. No ale tak nie będzie punktu kontrolnego, to trudno. Najwyżej przejdę to sobie sam później. Dojdę do miejsca, gdzie skończymy.
A second volley of missiles just struck the Sephora. We need to consider a full evacuation, sir.
Gdzie oni są?
I have no control over the weapon system.
What the? Wow, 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 son! Tam jest jakiś skurczybyk.
Ten nie żyje, ten jest mój. Tu jest jakiś skurczybyk. Dobra, mam go. Mam gnoja. Pancerz. Okej. Szczerze mówiąc, to jest gra, <laughs> to jest gra o kosmitach, ale fajnie się strzela do ludzi, szczerze mówiąc. Ale w ogóle jakoś tak do ludzi chyba w większości gier się zawsze z reguły fajniej strzela, bo też oni... Aha, to jest mój, dobra. Oni, często twórcy nie potrafią po prostu fajnie oddać istoty, która nie jest człowiekiem. Człowieka mi się tutaj łatwiej jest od-, oddać, tak wiecie, fizykę i tak dalej, jak się
Got hit with a massive counterattack by human.
I'm here.
zachowuje.
I'm here. I'm laying low in the storage room on cargo bay.
Nadal to nie jest jakieś przyjemne mega, ale przyjemniejsze troszeczkę można powiedzieć. Apteczka, jej. Jeszcze daj mi save pointa i życie jest piękne.
The troops are Weyland-Yutani P M Cs. Those are guns for hire.
That's crazy.
Which means what?
It means forget the rules of engagement.
No fuck you.
They're trying to hide something, and we sure as hell ain't supposed to be up in here. So exterminate extreme prejudice.
Kurde no.
Oh, shit, it's blocked!
Hoorah to ashes.
Odnajdź Bellę.
Totally blocked.
Granaty są... Dobra, dobra. Nie chciałem się tego czytać, pewnie było coś ważnego, trudno. Gdzie? Bella. Co?
Uh, that's a bad sign.
What do you want to do?
I don't know. You know how to use a power loader?
I loaded ordnance a bit during basic.
Chyba po prostu... Ładownika. Gdzie tu jest jakiś... E... O! Hmm, ciekawe, może warto było to zniszczyć. Ale dobra, znajdźmy. O co tu chodzi? Tu? Coś? Nie. Nie ma nic? No ludzie, no! God damn it. O, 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 jest. Dobra. O to chodziło. Tak czułem, szczerze mówiąc, ale mówię, dobra, przejdę przez wszystko. Ładownik to wszechstronne urządzenie do przeniesienia ładunku na niewielkich odległościach. Wciśnij e, lewy przycisk myszy, żeby wyprowadzić atak lub podnieść coś prawym ramieniem. Wciśnij prawy przycisk myszy, by użyć lewego ramienia. Bez sensu. Znaczy no, że... <laughs> Co ja mam tym zrobić? Że tak się spytam. Wow, prawie jak Titanfall! Nie grałem w niego w ogóle, ale no. Mogę to ten? O, w ogóle tam pokazywało, żebym wcisnął prawy, lewy, a wcisnąłem prawy. O, i wiecie co? To jest piękna sprawa, bo Zastanawiałem się, czy w ogóle zaczynać tą misję, ale akurat punkt kontrolny tutaj wyskoczył. To jest idealny moment właśnie, by zakończyć ten odcinek, bo akurat tak w czasie się fajnie zmieścimy. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Dziwnie są trochę te punkty kontrolne, szczerze mówiąc, rozstawione. Ja bym je rozstawił troszeczkę częściej, albo w ogóle twórcy, czemu nie dajecie po prostu możliwości save'a? Tak ciężko, ja nie wiem, no... Okej, no dobra, no save pointy może mają taki klasyczny oddźwięk czy coś, ale no nie wiem. Na, powiem tak, na razie nie gra mi się aż tak źle w tą grę, poza swoimi minusami, no jest powiedzmy znośna. Natomiast no szału to nie robi, zresztą jeszcze przed nami jeden odcinek, może zrobię go troszeczkę dłuższym i sami po prostu sobie ocenicie, co myślicie o tej grze. Dzięki wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się, na razie, hej!